Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake?
Ready?
Ready, steady, go.
Zapraszamy na kolejne ulane testy, w których dziś będziemy testować dla Was, dla ludzkości, dla naszych widzów, dla kobiet, dla mężczyzn, dla dzieci, klasyk, czyli szprot w sosie pomidorowym.
Klasyk.
Te markowe, te mniej markowe, a skoro rybka, to wiadomo, że rybka lubi pływać.
Mhm. Te pływają w sosie pomidorowym, więc na pewno ocenimy sobie samą szprot, jak i Amores, Dolores, Pomidores. Widzę, że pudełka wszystkie są mniej więcej takie same. Jest łatwe otwieranie.
Ale zobacz, jakich czasów my dożyliśmy, że teraz to otwieranie jest takie łatwe, że jest taki szczebel, za który można pociągnąć i kiedyś przecież ileż to było problemów.
Tak, tak zwana zawleczka.
Pojechaliście pod namiot, pojechaliście gdzieś na wakacje i trzeba było tym otwieraczem do konserw. Ja do tej pory mam ten palec środkowy jest jakiś wskazujący? Nie. Całe to górne tu mi spadło w momencie, kiedy otwierałem kiedyś puszkę mielonki, kiedy był mecz Legii z Panathinaikosem.
Walory wagowe to wszystkie ważą 170 gramów, a te ważą 175 gramów. Są to... Mamy tak, mamy łosoś Ustka, jedna firma, druga Marineo, czyli dyskontowa, BMC, Meg, nie, Mega,
No tak. O, to znana marka. Mega. Meg? Meg.
Mega jest.
Jest tam A na końcu? Jest, to takie małe. Mega. Miałem taką koleżankę w szkole podstawowej, miała na imię, zupełnie nie pamiętam jak.
A to robi w ogóle firma Graal. Graal, czyli Graal, Grala też mamy takiego prawilnego Grala.
Tak. Czyli po prostu to akurat jest dla netto.
Czyli to jest dla jakiegoś dyskontu robione, tak? Tutaj mamy jeszcze Nixę.
A to bardzo często się spotyka, że
To jest chyba Lidl?
to jest Lidl.
Lidl.
Mhm.
No dobra. Tak.
Ryby są zdrowe. Ryby powinno się jeść raz, dwa, trzy razy. Niektórzy jedzą 7 razy w tygodniu.
Widzę, mają mąkę pszenną, gorczycę, guma guar.
Opel Omega kiedyś budowy. Witaminy z grupy D.
Guma guar to można rzucić, robić balony. To są tutaj napisane, że 59% ryby przed sterylizacją.
Tak, czyli po prostu to były... Jak?
No tak.
Czyli po prostu te ryby były bezpłodne.
Dobra marka, tutaj jakiś dyplom dostali.
Tak, tak. No.
Zdjęcie jest poglądowe, tutaj jeszcze jest chyba kawałek bazylii.
Przechodzimy do konsumpcji.
Kurde, ciężko to odpalić.
Po prostu ma za duże palce i się nie mieszczą się do tego otworu po prostu.
Tak, musisz ty spróbować, bo...
Ty jakbyś włożył palec na przykład kiedyś w klucz jakiś, to by ten klucz się popsuł.
Chyba że francuski. Może do góry. Jak to pachnie?
Chodzi o... Pokaż, pokaż.
No pachnie rybą.
Ten kolor to nie jest czysty pomidor. To jest taki bardziej marchewkowy pomidor.
Tak.
<laughs> Jedząc szproty jemy je razem z ośćmi, razem z ich kręgosłupem, razem z ich wnętrznościami, z ich przewodem pokarmowym.
Ja chciałem tylko powiedzieć, że ryby jemy głową.
Mhm, tak.
Brakuje mi elementu...
To nie jest pieprzne w ogóle.
Tak, nie jest pieprzne. Taki...
Strasznie słodkie. Być może ktoś z Was zna się, kończył studia morskie.
Szprotka jak szprotka, no to...
Od jakiej wielkości ryby już nie można jeść w całości, bo ości po prostu będą za duże?
Nie ma przypraw, a ja bym chciał, żeby one tu były.
Zupełnie. Zobaczymy, jak będzie w innych przypadkach, ale poprawne, ale ja bym je bardziej przyprawił.
Szału nie ma. Tak. I ten sos taki za bardzo...
Nie ma odpowiedniej, wydaje mi się, konsystencja dobra, ale barwa słaba. No, talerze to będą utytłane, tylko Kolejna na naszej liście szprot w sosie pomidorowym marki Marinero.
40% sosu pomidorowego, koncentrat, olej rzepakowy to ważne, skrobia, o, guma jest jakaś.
Marchew jest? Guma arabska. To jest stały fragment.
Łatwo się otwiera, to na duży plus.
Mhm.
Te szprotki są małe, to są tak zwane baby szprots.
Kolor sosu jeszcze jaśniejszy niż w poprzednim.
Tak, ale jest widoczny element pieprzu. O, tak pachną bardziej pomidorowo. Bardziej.
O, dużo lepsze.
Pyszna szprotka.
Sama ryba jest bardzo dobra. Sos bardzo wodnisty, słaba barwa i w ogóle nie czuć pomidorów w sosie. W smaku.
Ale nie, powąchaj, bo pachnie takim fajnym, świeżym pomidorkiem, ale
Nie no, pachnie fajnie, ale zupełnie tego smaku pomidorów nie czuć.
taka wędzona bym powiedział.
O, ryba jest naprawdę super.
To są dobre szprotki.
Bardzo dobre. Jedyny minus, co mi się przyczepił, ten sos. Sos niewyraźny zupełnie.
Ten sos taki jest trochę...
W barwie nie jest pomidorowy i w smaku w ogóle jest niewyraźny, ale ryba?
Ale smakowo bardzo dobra.
Rewelacja.
Jak na razie mój faworyt. No co prawda za dużo żeśmy jeszcze nie zjedli.
Nie czuć w ogóle smaku pomidorów w tym sosie, ale ryba rewelacyjna.
Tak. Dawaj!
BMC, kolejna na naszej liście szprota popularna w sosie pomidorowym, robione we Władysławowie.
Taki skrót.
No, byłem parę razy we Władku.
O!
Powiem wam, że chyba jedno z najlepszych otwarć.
Oj tak.
Bardzo łatwo się otwiera. Bez rewelacji. Ryba poprawna.
No właśnie nie, dla mnie jest taka za miękka.
Bardzo słona.
Ale nie taka, nie czuć tej wędzonej tak jak w tamtym.
Nie no, tam to była ewidentnie wędzona. Ta jest taka mniej wędzona. Ten sos, no znowu nie przypominam, czy tu widzisz sos pomidorowy, no to znowu jest jakiś taki kolor zupełnie marchewkowy. Ale ja tą rybę uznaję nie jakąś fatalną.
Nie, nie jest fatalna, ale sos no tutaj nie powala.
Nie no, sos bardzo, bardzo słaby.
No. Fajne otwarcie.
Otwarcie dobre. Pozdrawiam wszystkich, którzy wypoczywają we Władku, ale jemy głową.
W Władysławowie jemy to co wy. Szprot w sosie pomidorowym zawiera kwasy omega-3. Ma gorczycę, gluten, mleko, jaja, seler, soję.
No ważne, że jest soja. To jest marka Mega, czyli marka robiona przez firmę Graal, znaną, którą będziemy za chwilę testować, dla dyskontów netto.
Gra.
I znowu ta barwa jest taka, kurczę, może to we wszystkich takie są marchewkowe.
Ale pachnie koncentratem pomidorowym pachnie.
W ogóle ryby nie czuć, tylko mocna woń koncentratu pomidorowego. I znowu szproty większe takie.
Sos jest dobry.
Bardzo dobry sos. Ryba też dobra.
Tak, rybak z netto dał radę. Jest słony, ale tak.
Ale w porównaniu z poprzednią to najlepszy sos pomidorowy z tego co.
Nie, nie, nie. I co? Najlepszy sos.
Ryba poprawna, całość oceniam bardzo dobrze.
Tak, to jest dobry, dobry śledź.
I zapach też bardzo ładny. <laughs> Jaki to jest alkon, zobacz jak mu się ręce trzęsą.
Wali może setę, bo przecież tu...
Wylał pół ryby na podłogę, bo tak mu się ręce trzęsą. No. Piotrek, co się z tobą dzieje?
No wczoraj trochę za dużo może.
No właśnie, ja widziałem, jak ci ręka drżała.
Opierdoliłbyś taką tortillę jeszcze jedną, co?
Nie, to już wolę wąchać swoją, kurwa, zapziałą czapkę.
<laughs>
Następna. Szprot w sosie pomidorowym marki Nixe.
Z Bałtyku.
Lidl. W skład wchodzi szprot, obszar połowu Morze Bałtyckie, V27 LLD, złowione w morzu za pomocą włoku.
Mhm. Tak. Co to jest?
Były nie wywłoki i nie były te ryby, nie były upolowane harpunem.
Nie wywłoki, tylko włoki. Wyleczone. Ale sos pomidorowy.
O, najlepsza barwa do tej pory.
Tak.
Ta ryba chyba będzie mocno wędzona, tak coś czuję, bo taki zapach.
Mhm. Weź, Piotruś, weź dwie.
Najsłodszy z nich wszystkich.
I ta ryba wcale nie jest wędzona. Znaczy, może jest, ale jest taka bez smaku bardzo.
Nie jest. Kolor sosu najbardziej pomidorowy.
Czy nie mógł ktoś tam wrzucić papryki, chili albo jalapeno? No ja jestem na nie. Nie no.
Ryby nie czuć, bo ten sos jest tak słodki, że przebija.
Ja mam wrażenie, że to jest szprot zrobiona przez wegan i ona jest z selera.
Patrzę teraz na tę dziewczynę, która teraz patrzy na mnie. To nie jest dobra szprota.
Widzisz? Jemy szprotki. Odpinamy wrotki. A, na imieninach u ciotki.
Ej, to jest szprota. Zaraz zrobię ci papilota.
Zobacz, nie trzęsą mi się teraz.
Nie, kurwa, nie trzęsą ci się.
Nie, nie, bo podtrzymujesz drugą ręką łokieć.
Trzęsą ci się łapy. Pół litra.
Ty teraz jakbyś miał taki tarczowy zegar, to przecież ty byś nie ogarnął tych wskazówek.
Dlaczego ta duża goni małą?
No.
Co tutaj mamy?
Marka Graal. Ostatnia na naszej liście. Czyli najbardziej znana.
Te mogą być wędzone.
Zapach, tak, przebija się wędzona ryba. Ten sosik nie jest idealny, ale on się zajebiście komponuje z tą rybą, nie?
Tak. To jest bardzo dobra szprot.
To jest bardzo dobra szprota, ta ryba jest bardzo dobra. Ryba sobie, sos sobie, a tutaj to jest wszystko razem.
Mhm. Tak. To jest na równi z tym Marineo.
No tak, to zdecydowanie dwie najlepsze.
Dwie najlepsze. I tuż obok dla netto.
Graal dla netto.
I to jest absolutna czołówka.
Maga, maga. Czym?
Absolutnie trzy szproty, które warto kupić, warto skonsumować. Pozostałe nie polecam.
No nie wiem.
Ale nie zapominajmy też, że to, co jest dla netto, jest właśnie z firmy Graal, ale to jest dobra kooperacja.
O tak.
W tych gralowych dla netto sos świetny, ta szprotka też ok.
Tak.
A tutaj mamy połączenie dwóch tych sił i to jest absolutny, absolutny top dla mnie. Ja bym...
To mi się najbardziej podoba właśnie, że to jest tak razem to wszystko współgra ze sobą. Ciekaw jestem też cen, zaraz zobaczymy.
No właśnie, sprawdźmy ceny. Konserwa BMC szprot w sosie pomidorowym. Ona była taka chyba przeciętna.
Przeciętne.
4 zł kosztowała.
I tutaj jeszcze był ten łosoś, który jedliśmy jako pierwszy, 4,39. Tak, ale to była szprot, bo po prostu pewnie tak się zapisało w sklepie na Paragonie, ale na opakowaniu był szprot.
Dwie paczki szprotek kupiłeś?
Pokaż.
Bo tu są dwie takie same.
Podwójnie mi nabiła. Kochana.
3 złote.
No.
Ale były dobre.
Tak, były dobre.
Były dobre i kosztowały 2,99. O, mam zwycięzcę. Graal szprot w sosie pomidorowym. 5,80. I że z tej samej firmy w netto można mieć za 3 złote.
W Lidlu 2,99, ale tego nie polecam, bo to było jedno z tych słabszych.
Teraz mamy jeszcze szprot z Biedronki, która też stoi na podium.
2,99. Dobra cena.
2,10. Bardzo dobra cena. Jeżeli po szprotki, Biedronka netto.
Bardzo dobra. Myślę, że te, które wybraliśmy, spodobają Wam się. Jeżeli ktoś jeszcze nie jadł, przetestujcie, no.
Te były dobre, te mi smakowały i w końcu netto na podium.
No tak.
Gratulacje.
Pozdrawiam pana dyrektora z Netto od marketingu, który mnie obserwuje na Twitterze.
Pozdrawiamy pana. <laughs> Teraz będziemy pić. Ale tego już wam nie pokażemy.
Dzięki za dziś. Pamiętajcie o lajkach, pamiętajcie o naszym Facebooku, o naszym Instagramie, o dzwonkach, o tym wszystkim, o czym powinniście pamiętać.
I dzwonkach.
A jeżeli komuś mało, i zostańcie patronami naszego kanału.
Jedzcie zdrowo!
A jeżeli komuś jest za mało, tutaj na górze kolejny ulany test.
Za mało, za dużo, ma być idealnie.
That's all.
That's all, folks.
Trzymajcie się. Cześć.
Tschüss.
Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake?